$1000 za zdjęcie?
Tak, za zdjęcie, żeby mieć dowód, że Apij istnieje. No, jest nagroda za Yeti, za zdjęcie Yeti, za potwora z Loch Ness, za wielką stopę, a Podlasie gorsze.
Cóż to za Apij?
Apij, no, szukałem go dość długo po bibliotekach i innych rzeczach, za młodów jeszcze w podstawówce. Przeglądając słownik ortograficzny, zdziwiłem się, że jest rozdział on i jedno słowo Apij z dużej litery. No i potem wiadomo, na jedno jedyne słowo.
Jedno jedyne słowo w słowniku.
Ponoć teraz już nie ma w nowych, ale mówimy o papierowych, bo tam takie czasy były. No a ponieważ jestem ciekawski i nie dawało mi spokoju, po 20, może 30 latach trafiłem na broszurkę, taki malutki tomik o mitologii Słowian, mity. I tam się Apij właśnie zjawił. Słowiański skrzat, czyhający na pijanych, ponoć nawet podstawia nogi w tym celu, żeby taki się przewrócił i zasnął. Jeżeli zaśnie taki naprany, przewraca go na plecy, siada na klatce i upaja się tymi wyziewami. No nie jest to zbyt sympatyczna cecha.
I dlatego pijani rano mają...
Ci, co przespali, to często narzekają na ból żeber, na trudności z oddychaniem. No i sądzę, że właśnie, że to jest akurat Apij. Ja tu widziałem parę razy, jak przemykał, a tu jest taki gąszcz, pewnie dlatego się zachował.
Gdzie tu?
Tak, dokładnie tutaj. Miałem takie szczęście, że akurat naprzeciwko mojej działki wytropiłem go. Dowiedziałem się, że ten tutaj ma na imię Kazek dla miejscowych, tak go nazywają. Nie wiem, czy to jest jedyny w Polsce, czy więcej. Mając zdjęcie, może napiszemy do Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa, czy do Brukseli, żeby jakieś finanse przyznali na utworzenie rezerwatu. Może parę etatów strażników, bardzo potrzebne miejsca pracy. No i zaczniemy. Oczywiście będzie pod ochroną, a zdjęcie wystarczy.
Podobno zgłaszają się tutaj lokalni mieszkańcy, że kierowniku ja mogę zawabia robić.
Tak było. Tak, bo długo mnie tego tu obiecywali mi, chodziło mi o ten portret pamięciowy, obiecywali mi, obiecywali, to powinno być 3 lata wcześniej, schodziło, schodziło. I mówię, że poważne propozycje takie były, że Szefie, flacha, dwa piwa, może dwa piwa rano na kaca i ja mogę za przynętę na Ąpija służyć. Czy to były poważne oferty? Nie wiem. Jeżeli będą fotografowie, zobaczymy, czy ci, nazwisk oczywiście nie zdradzę, czy potraktują tą swoją ofertę poważnie, czy tylko to był żart. Od końca grudnia albo od początku stycznia wreszcie mam tą płaskorzeźbę wabiącą. Tam jest ostrzeżenie, no przed Ąpijem, przed kaskiem, żeby tutaj powiedzmy no uważać, jeżeli się jest napranym. Trzeźwi nie mają się czego obawiać. Chociaż czasami jak rozmawiam, bo bywają tutaj ludzi i czuję taki wczorajszy oddech, to słyszę tam pomruki, więc prawdopodobnie wiatr zalatuje i Kazek no niecierpliwy jest, nie? Chciałby, a tu ja mu przeszkadzam, czy ewentualnie nie tego typu. No miejmy nadzieję, że zdjęcie się uda i dlatego w dolarach, bo tak jak na Dzikim Zachodzie i taki zamysł mam. Będziemy pisać potem do władz. Nagrodę wyznaczyłem. Nieskromnie tak kiedyś pomyślałem, nie wiem, czy to poprawnie politycznie, ale włodarze tych ziem, powiedzmy wojewoda, marszałek Podlasia, no gdyby chcieli podwyższyć nagrodę i się dołożyć, to zainteresowanie by wzrosło, nie? Czy to zrobią, nie mam pojęcia, ale ja bym tak zrobił.